Cześć, z tej strony Kamila, witam Cię w kolejnym filmie z serii albumu bożonarodzeniowego. Tym razem zrobimy sobie zdobienie grzbietu. Ja bardzo lubię ozdabiać grzbiety, bo z reguły okładki tutaj robię nie takie mocno rozbudowane. Ta jest wyjątkiem, bo to jest jednak dość wystający element, ale z reguły robię tak ozdoby, żeby można było sobie na półce w ten sposób położyć, ale wtedy właśnie fajnie, żeby tutaj był grzbiet tak ciekawie ozdobiony. I ten grzbiet ozdobimy sobie takimi tagami oraz chwościkiem i kokardką z ćwiekiem. Delikatne zdobienie, ale myślę, że całkiem fajnie tutaj pasuje. Do ozdobienia brzegu albumu będziesz potrzebować tasiemki. Ja mam tutaj tasiemkę vintage od Justyny z Qartki w takim kolorze pięknym, bordowym, świątecznym. Ćwieka do spięcia tasiemki. To jest taka jasno-błękitna perełka. Ona ma wielkość 10 mm. Chwościka ozdobnego i tagów. Mogą być tagi wycięte z papieru, mogą być tagi takie już gotowe. To są z zeszłorocznej kolekcji od Scrapboysów, tej świątecznej. A mogą być po prostu wycięte wykrojnikiem tagi takie niewielkie. I oprócz tego, do wykonania tego taga, żeby on był taki sztywniejszy, żeby nie był po prostu tylko papierowy, bo może się bardziej jest narażony na zniszczenie, powiedzmy, bo jest taki miękki, szczególnie ten papier ma mniejszą gramaturę, 190, więc on, żeby nam się nie zniszczył i żeby też atrakcyjniej wyglądał, to ja tutaj po prostu zabezpieczyłam te tagi bezbarwnym pudrem do embossingu. Czyli do ozdobienia tego taga będziesz potrzebować też tusz do embossingu bezbarwny oraz bezbarwny puder. Ja mam jakieś resztki jeszcze z Papermanii, ale bardzo fajny też jest ten puder z Agaterii. No i oczywiście niezbędna będzie nagrzewnica. Tutaj pudru bez nagrzewnicy niestety nie da rady nałożyć, ale jeśli nie masz pudrów i nie chcesz na razie inwestować, bo nie wiesz, czy Ci się to spodoba, to polecam kupić sobie taki preparat Glossy Accent. To jest z Rangera, on kosztuje 20 parę złotych, o ile dobrze pamiętam, poniżej 30 w każdym razie. I po prostu można w ten sposób też pokryć sobie tym preparatem. Będzie dość podobny efekt. Ja ten tag już mam pokryty, a ten drugi będę tutaj na filmiku pokazywać. I oczywiście jeszcze jakaś nić lniana, sznureczek.
I do mocowania klej na gorąco. Przyda się też pensetka, którą będziemy trzymać sobie ten tag podczas nagrzewania. No to co, zaczynamy. W pierwszym kroku biorę sobie jakiś taki arkusz papieru, tak zwany na brudno. Biorę sobie puder, tak, i tusz. I mocno dociskam. Ten tusz też, jeżeli będziesz mieć właśnie ten bezbarwny tusz, on jest bardzo taki klejący i warto go w ogóle, producent zaleca, żeby go trzymać sobie do góry nogami, jeżeli przechowujesz. Ja nie zawsze niestety o tym pamiętam i potem się na przykład coś takiego dzieje, że ten puder się niezbyt dobrze mi przyczepia. A to nie jest wina tuszu, tylko po prostu tego, że jakby z tej poduszeczki on spłynął na dno tej poduszeczki. Posypuję bardzo obficie, tutaj nie ma się co bać, bo ta potem i tak wykorzystamy jeszcze. Przesuwam, żeby nie zniszczyć sobie. Biorę nagrzewnicę i nagrzewam. A jeszcze Ci pokażę jeden fajny patent, który pokazała mi Agata z Agaterii i też się z Tobą tym podzielę. To jest po prostu dla zabezpieczenia stołu taka podkładka, to jest podkładka do odkładania lokówki. Ale ponieważ ona jest taka grubsza, silikonowa, a jak wiemy, nagrzewnica ma bardzo dużą moc i ona mocno nagrzewa, to żeby sobie na przykład przypadkiem gdzieś stołu nie zniszczyć biurka, bo wiadomo, te biurka jak są z płyty, to można po prostu przytopić tą płytę, to sobie nad nią nagrzewam. Mega fajny patent, także Agatka, bardzo Ci dziękuję za ten pomysł. A teraz nagrzewamy. Od razu widać, że przy pierwszym zasypaniu to nie jest taka idealnie gładka powierzchnia, jak ja tutaj uzyskałam, tylko taka jest kropkowana. Jeżeli Ci się taki efekt podoba, to spokojnie możesz zostawić, a jeśli nie, to po prostu pokryj tym pudrem jeszcze raz. Jeszcze takie dwa moje spostrzeżenia dla osób, które dopiero zaczynają tą przygodę swoją z pudrami do embossingu. To jest takie tworzywo sztuczne i ono się topi, jest klejące przez chwilę, także póki jest gorące, więc po pierwsze trzeba uważać, żeby nie dotknąć, żeby się nie oparzyć, a po drugie jak dotkniesz takie klejące jeszcze, no to będzie ślad widać, ale to dość szybko naprawdę zastyga i już widać, że taka trochę tafla się zrobiła. Jeżeli będziemy dłużej nagrzewać, to ta tafla się bardziej rozleje jeszcze. I to tak mniej więcej wygląda. Jeszcze tutaj sobie na brzegu dołożę i w ten sam sposób zrobię też po drugiej stronie. Mój tag już jest skończony, pięknie się błyszczy.
Troszeczkę się tak wygiął, to nawet fajnie wygląda. Tutaj też musisz uważać, żeby dziurkę sobie nie zalać za bardzo tym stopionym pudrem, żeby po prostu potem przeciągnąć sobie sznureczek przez nią łatwo. Puder po zużyciu oczywiście zsypujemy z powrotem do słoiczka. Te pudry są mega wydajne, bo taki słoiczek to Ci starczy na naprawdę długo, długo. A jeżeli chcesz się jeszcze więcej dowiedzieć o pudrach, jeżeli ten efekt Cię zaciekawił, to na platformie jest cała osobna, obszerna lekcja, która jest poświęcona tylko pudrom. Także jeżeli masz chęć, to zostawię Ci też oczywiście tutaj w opisie linka do platformy. A teraz już przechodzimy do dalszego etapu, czyli stworzymy sobie taką prostą kokardkę z wykorzystaniem po prostu tasiemki i ćwieka. To jest mega, mega prosty sposób i tak fajnie wyglądają wtedy te tasiemki. Biorę sobie po prostu potrzebny mi kawałek tasiemki. Odmierzam, tak żeby w miarę te końce tutaj były większe. Składam na pół i tutaj w środku. A teraz biorę ćwiek, rozchylam jego wąsy i spinam tą tasiemkę w ten sposób, że wkładam sobie pomiędzy te wąsy i zawijam. Jeżeli te wąsiki będą tu za długie, to można je przyciąć. To jest na tyle miękki ten metal, że spokojnie nożyczkami się da, chociaż nie polecam ciąć tymi nożyczkami, którymi wycinasz. Jeżeli masz takie jakieś lepsze nożyczki do wycinania, to nimi może niekoniecznie ten metal, ale każdymi innymi jak najbardziej tak. I ja sobie tutaj obcinam i mam właśnie taką kokardkę vintage'ową. I teraz obcinam też te wąsiki, trochę są za długie, bo potem będę je kleić na klej na gorąco, żeby mi to nie przeszkadzało. Zginam sobie mocno i to będzie właśnie przyklejone klejem, dlatego mówię, że tutaj jest konieczny klej na gorąco, ewentualnie heavy body gel też się sprawdzi, ponieważ zwykły klej, no to nie bardzo myślę będzie się trzymał tutaj ten metal właśnie przyklejony do płótna. I teraz czas, żeby nasze tagi sobie też nadziać właśnie na sznureczek i żeby też można było je zamocować. Ja robię tak, że ucinam sobie kawałeczek sznureczka i przeplatam obydwie końcówki przez dziurkę.
No tutaj mi się coś spsuło. Jeżeli Ci się zacznie tak rozdwajać, to można tak, najpierw spróbować troszeczkę na ślinę, a jeżeli to nie zadziała, to ja sobie czasem robię tak, że końcówkę po prostu klejem smaruję. Przyciągam i potem przez tą dziurkę. Ja lubię ten sposób mocowania. Nie wiązanie kokardki, tylko właśnie w ten sposób mocowania. I tak samo ten drugi, tak. A jeszcze tutaj Ci pokażę, jak pięknie wygląda taki stopiony puder na tych motywach kuli śnieżnej. To są kule śnieżne, o ile dobrze pamiętam, z Craft O'Clocka, ale też ze starszej kolekcji. Ja strasznie lubię motyw kul śnieżnych, a jeszcze jak nałożymy taki błyszczący preparat, to w ogóle ona pięknie wygląda, jakby była prawdziwa. I przez drugi tak, w ten sam sposób i tak samo przez ten chwościk. To jest chwościk kupiony, nie pamiętam, chyba w Kiku albo w Action, ale też fajne takie chwościki ma DpCraft. One są bardzo ciekawe do ozdobiania. Ja tutaj, ponieważ on był taki mega błyszczący, to ja leciutko przytarłam woskiem, żeby tak troszeczkę zmatowić. I teraz, kiedy mamy już przeplecione przez wszystkie te nasze elementy sznureczki, to bierzemy bazę. Ja już wcześniej sobie włączyłam klej na gorąco. Można sobie tak postawić tą bazę na sztorc, będzie wygodniej. Troszeczkę mi się chwieje, ale myślę, że dam radę. I teraz robię tak, że układam sobie wstępnie, jak chcę, żeby to wyglądało. Który niżej, które wyżej. I przykładam też tą tasiemkę. Czy chcę po środku, może być wyżej, to już jak Tobie się podoba. Powiedzmy, że tak mi się podoba. I teraz przyklejam sobie to klejem. Czyli daję tutaj sobie taką kropkę kleju i przyciskam patyczkiem do szaszłyka. I obcinam tutaj te wszystkie wystające elementy. Nawet w ten sposób tu może to wystawać, a jak nie, to można sobie później coś tam jeszcze wcisnąć. I podklejam oczywiście tutaj tą kokardkę mocniej.
Żeby porządnie to złapało. Tutaj klej mi wyciekł, ale go mogę trochę zabrać i trochę tutaj też w ten sposób tak zamaskować. Czasem się zdarzy. Ja nie jestem fanką klejów na gorąco, właśnie dlatego, że on po prostu nie dość, że mnie parzy, to jeszcze właśnie może sobie tak wyciec, a ja nie lubię. No ale czasem nie ma wyjścia. Co prawda, odkąd kupiłam pistolet ten do kleju Sizzixa, to przynajmniej nie mam problemu z takim lejącym się bardzo klejem, jak miałam wcześniej. No i tak to się prezentuje. Całkiem fajny grzbiet. Można jeszcze oczywiście sobie leciutko białą farbą pobielić tutaj tą kokardkę, pobielić tego chwosta. To już jak Ci się taka opcja podoba, to jak najbardziej. Ja sobie chyba tego chwościka tak leciutko, o. Przy tasiemce to musisz uważać, bo żeby wziąć naprawdę mało tej farby, jeżeli nie chcesz takiej całkiem zabrudzić. O. Jeżeli ta tasiemka jest za mało pognieciona na Twój gust, to wtedy leciutko też możesz skropić wodą i jeszcze tak pozgniatać, jak ja przed chwilą. Serdecznie Ci dziękuję. W tym filmie to już wszystko. I zapraszam Cię do jeszcze jednego nagrania, takiego podsumowującego ten album, w którym opowiem, po kolei omówię każdą z ozdobionych stron oraz powiem jeszcze, na co zwracać uwagę, jakie sobie fajne dodatki kupować, które będą uniwersalne do wielu projektów. A dzisiaj dziękuję i do zobaczenia. Cześć!